Witam moich wiernych, kochanych widzów, którzy tak dzielnie trwają przy mojej motoryzacyjnej pasji. Otóż jak widzicie, a zaryzykuję stwierdzenie, że jesteście spostrzegawczy, siedzę w samochodzie i przemieszczam się nim. Pierwszy raz w życiu robię coś takiego, że kamera stoi obok mnie na statywie. Nie wiem, co z tego wyjdzie, nie wiem. Mam nadzieję, że coś ciekawego. W każdym razie do czego zmierzam? Otóż uskuteczniam w tym momencie podróż. W moim życiu samochody i podróże na ogół oznaczają przygody, więc chciałbym, żeby w ten kurewsko gorący dzień moja przygoda motoryzacyjna została przekazana na wasze monitory, telefony, gdziekolwiek mnie oglądacie, i żebyście smakowali tej wspaniałej motoryzacyjnej przygody jak zimnego arbuza, smacznego arbuza bez pestek, który rozpływa się w waszych ustach i kapie wam tu po całej mordzie. Wyobrażacie sobie to? Bo ja tak. Wydaje mi się, że dzisiaj jest tak gorąco, że na nowo poznaliście definicję słowa skwar, tudzież żar lejący się z nieba. Zwał jak zwał, ale tak gorąco to nie było dawno. Jak widzicie, jadę sobie teraz samochodem. Nie jest to samochód wybitnie ciekawy, jest to BMW serii 7 typu szeregu E38, o którym odcinek już był, więc nie będę się tutaj rozwijał na temat tego samochodu. Jest to do bólu poprawny samochód. Jest to solidna konstrukcja niemieckich inżynierów z lat 90., więc jeszcze są to lata, kiedy robili dobre samochody. Kiedyś to było. W ogóle ściszę muzykę, bo oczywiście co, jak będzie za bardzo muzykę słychać, to Żyd, który zarządza YouTube'em, zablokuje mi kanał, co mi bardzo nie w smak, bo nie chciałbym, żeby moja praca szła jak krew w piach albo jak groch o ścianę. Także ściszę muzykę. Ogólnie to bardzo byłbym rad, gdybym mógł puszczać muzykę na moim kanale. O, jedzie jegomość na rowerze, nie wiem, czy go zobaczycie, ale podąża złą stroną drogi. Jedzie po lewej stronie, kiedy, o ile dobrze mi wiadomo, w Polsce jeździ się po prawej stronie, ale może on jest z Anglii i zamyślił się na przykład. A propos muzyki, no to cóż mogę wam powiedzieć. Na razie muzyki nie będzie na kanale moim, musicie obejść się smakiem albo nucić sobie coś w waszych głowach. Jak mniemam, głowach mądrych i na muzyce znających się. Mam nadzieję. Muzyka to jest coś, co jest solą naszego życia, naszej duszy, więc nie słuchajcie radia, nie oglądajcie telewizji.
Idźcie jakimś kierunkiem muzycznym, który wam się najbardziej podoba i realizujcie się w pięknej muzycznej pasji. To wam polecam. Tymczasem ja udaję się w to, jak już wspominałem 10 razy, gorące popołudnie do miejscowości Kluczbork. Na wypadek, gdyby obca była wam ta nazwa, to już śpieszę z wytłumaczeniem, że Kluczbork jest to małe miasto na Opolszczyźnie, leży ciut na północ od Opola. W owym Kluczborku mieszka mój wierny kolega od lat dwudziestu kilku, jest to mój przyjaciel Jakub W. Nie będę mówił jego nazwiska głośno, gdyż może Jakub W. nie życzy sobie tego, a może sobie życzy, więc jeśli Jakubie oglądasz to, a jak mniemam oglądasz, to wybacz, że nie wypowiedziałem twojego nazwiska, ale jak sobie życzysz, to na przykład mogę dopisać na dole, pod tymi wypocinami, co ja teraz gadam. Więc Jakub W. Kto to jest Jakub W? Jakub W. to jest wizjoner, bardzo ciekawa postać, kolekcjoner wspaniałej motoryzacji i dziś, korzystając z jego nieobecności, bo dzisiaj, czyli 11 lipca, dzień, kiedy żar leje się z nieba, Jakub powziął bardzo ważną decyzję w swoim życiu i stwierdził, że uda się do krainy, w której jeszcze większy żar leje się z nieba, a mianowicie jedzie do Hiszpanii. Nie jedzie, leci, przepraszam. Więc korzystając z nieobecności i z grzeczności wyżej wymienionego Jakuba, zajdziemy do niego do garażu, wyłuskamy z niego wóz, który znam doskonale, bo kiedyś był to mój wóz i ja wam go zaprezentuję w mniej lub bardziej ciekawy sposób. Ja osobiście nienawidzę siebie oglądać, nienawidzę, nie mogę zdzierżyć swojej mordy, swojego głosu i tonu wypowiedzi, więc nie mam zielonego pojęcia, jakim sposobem wy to znosicie. Ale jak widać, skoro mam 34 tysiące subskrybentów, więc przynajmniej tyle osób chce to znosić, za co kłaniam się nisko. Więc zaprezentuję wam dzisiaj samochód produkcji amerykańskiej. Niby nieciekawy, ale jednak ciekawy. Jadę, przede mną jeszcze jakieś 15 minut drogi, więc wybaczcie, na razie się rozłączę, uruchomię sobie tutaj radyjko, a raczej płytę, bo radia nie słucham. W radiu to wiecie, co leci. Gówno, gówno. Nic ciekawego. Radio i telewizja, wiecie, po co to stworzyli? Po to, żeby ogłupić ludzi. I im się to udaje z bardzo dobrym skutkiem. O, wyskoczył komunikat. Sprawdź żarówkę postojową. Oczywiście po angielsku.
A że znam trochę angielski, to wiem, co za komunikat wyskoczył. Nie jest to jakaś poważna awaria. Myślę, że sobie z nią poradzę, tak jak i wy poradzilibyście sobie świetnie z wymianą żarówki w waszych wspaniałych, jak mniemam, samochodach. Tak więc zaraz dojadę, odpalę wóz i będę o nim opowiadał. Także do zobaczenia za pół sekundy. Cześć! Dobra, minęło pół sekundy. Jesteśmy na miejscu. Więc jak widać, mamy tu bogaty wachlarz mniej lub bardziej ciekawych pojazdów. Co to jest? To wiedzą tylko znawcy. To jest RS-09, piękna maszyna, o której kiedyś też nagramy odcinek. Tymczasem otwieramy garaż. Senator. Kto pamięta z Was, kiedy ostatni raz na szosie widzieliście senatora? Pewnie nikt nie pamięta, kiedy taki wóz widział, bo to są wozy wybitnie rzadkie. Jak widzicie, w tym pięknym garażyku są przepięknej jakości tureckie dywany. Trzeba Wam wiedzieć, że Jakub W. jest wielkim fanatykiem dywanów. Jeździ po całym świecie i skupuje dywany. Potem rozwija je wszędzie, gdzie tylko może rozwinąć. Nawet w garażu. Ale to jest zajebiste, bo kroczę sobie w moich amerykańskich butach po dywanie i jest mi niewymownie przyjemnie, bo czuję się, jakbym był w pałacu jakiegoś sułtana. Więc jak widzicie, wozy amerykańskie są dwa, lecz dzisiaj polecam Wam Waszą uwagę skupić na tym samochodzie. To jest Ford Torino z 69 roku. Zaraz go odpalę, wytoczę z garażu i udamy się. Chuja, udamy się. Ja się udam. Wy to sobie popatrzycie. Udam się na wycieczkę, przepraszam. Coś pięknego, prawda? A to Plymouth Sport Fury. 64 rok. Auto legenda. O nim też odcinek. I to będzie, coś mi się wydaje, ciekawszy odcinek niż o tym Fordzie. Ale dzisiaj skupiamy się na nim. Także pozwólcie, że z waszą pomocą, pomocą waszych oczu podepnę akumulator.
Wiecie, czemu się odpina akumulatory? Tłumaczyłem, tłumaczyłem tyle razy. A temu, że te wszystkie kable mają po 50 i 60 lat. I nigdy nie wiemy, kiedy na przykład taki kabel nie powie, że ma dosyć i cała otulina z niego spadnie i on dotknie do karoserii i zacznie się palić. Więc ściągajcie klemy z waszych starych samochodów. A może nie przydarzy się tragedia. <laughs> To jest zajebiste, co? Dobra, wchodzimy do środka. Wiecie, za co kocham amerykańskie samochody między innymi? Za to, że jest wszędzie pełno solidnego metalu. Silnik gaźnikowy, więc co robimy? Jak długo stał, zawsze 3-4 ruchy, żeby podpompować mu paliwa. Uj. I teraz zapali. Coś wspaniałego. Jestem po prostu oszołomiony. Dobra, wyjeżdżam. Dobra, jestem na względnym zadupiu, gdzie nikt nie powinien mi przeszkadzać w moim monologu motoryzacyjnym. Tak jak mówiłem, przed nami Ford Torino, rocznik 69. Taka klasyczna motoryzacja z tamtych lat. O ile ten przód może być przez wielu uznawany za nieciekawy, no bo umówmy się, za ciekawy nie jest, to linia boczna i tył to jest coś pięknego. Moim skromnym oczywiście zdaniem, jak zwykle. Przejdę tutaj od tyłu, żebyście zobaczyli, jak to się pięknie prezentuje. Zajebisty, co? Co ciekawe, ten model to już taka informacja dla znawców, bo ci, którzy nie siedzą w motoryzacji amerykańskiej, to nie będą w ogóle wiedzieli, o co chodzi. Ale ten sam samochód był produkowany przez Forda jako model Fairlane 500 bodajże takie miało oznaczenie i wyglądał dokładnie tak samo, tylko miał inne znaczki. Torino wyszło dużo, dużo mniej. O tyle jest to ciekawszy wóz. No i co wam mogę powiedzieć? Jak się tym jeździ? Typowo po amerykańsku, czyli mniej więcej tak, jakbyście wsiedli w słabo napompowany ponton i udali się na przebieżkę po wzburzonym jeziorze. Czyli kanapa na kołach. Wspomaganie chodzi bardzo lekko, jak w każdym amerykańskim samochodzie. Można kręcić dosłownie jednym palcem i to tym małym.
Biegów mamy 3, oczywiście automat. Silnik to jest 351 cali. Ile to jest 351 cali? To jest chyba 6,4 litra, nie? Dobrze kalkuluję? Może źle kalkuluję, no ale musicie mi to wybaczyć. Słaby ze mnie matematyk, jak już wspominałem wielokrotnie. Jak tu się maskę otwierało? Tu się jakoś specyficznie otwierało maskę, z tego co pamiętam. Opanowałem sytuację, choć w waszych głowach może zaświtać teraz myśl, że jestem amatorem, jeśli chodzi o otwieranie masek. No ale jak widać, udało mi się. Pod maską zatem prezentuję wam silnik. Jak widać V8, 351 cali. Nie mam zielonego pojęcia, ile to może mieć koni, ale obstawiam, że około 220, 230. Specyficzne są amerykańskie konie, gdyż one zupełnie inaczej ciągną niż europejskie. Trzeba się przejechać, żeby to poczuć, żeby wiedzieć, o co chodzi. To nie są samochody szybkie, ale są samochody mocne, zrywne. On ma to do siebie, że tutaj muśnięcie delikatne gazu powoduje, że on tak fajnie lekko wyrywa do przodu. I co ciekawe, jak wam ktoś kiedyś będzie opowiadał, że stare amerykańskie samochody palą 25 litrów na 100, to możecie mu powiedzieć, że jest łgarzem i kłamczuchem skończonym. Wszystko zależy od tego, jak jest gaźnik wyregulowany. Jeśli w gaźnik pchał łapy jakiś imbecyl albo ktoś, kto nie ma zielonego pojęcia, to to auto będą palić 25 litrów. Ale możecie mi wierzyć lub nie, ten samochód z tym silnikiem w trasie pali poniżej dychy. Jest to informacja sprawdzona. Jeździliśmy tym autem bardzo dużo w trasy i naprawdę da się tym autem jeździć i to wcale nie bije po kieszeni jakoś strasznie mocno. I on idealnie równo chodzi. Reakcja na gaz jest wspaniała i spalanie na akceptowalnym poziomie, także coś pięknego. Teraz odpalę go i posłuchacie sobie, jak to gada. Zajebiście. A teraz posłuchacie, jak to chodzi.
No i co mi powiecie? Takie rury są oczywiście dwie, na każdą stronę samochodu jedna. Także brzmi z obydwu stron tak samo zajebiście. I chuj, chciałem nagrać i co? Pojawił się Fiat 500 w kolorze majtkowo-niebieskim, tudzież miętowym. No i muszę teraz taką amatorszczyznę tutaj odwalić. <laughs> Nieważne. Ważne, żeśmy zostawili w tyle Fiata w kolorze gumy do żucia. A my zapierdalamy w stronę zachodzącego słońca. Nie no, żartuję. Zaraz nagram to, co chciałem nagrać. Spokojnie. I co? Widać go? Widać, nie? Więc ja się teraz przejadę tam i z powrotem, a wy trzymajcie kciuki, żeby w tym czasie nikt nie podpierdolił mi telefonu. I co? Jak wam smakuje ta klasyczna amerykańska prosta motoryzacja? Bo mi bardzo. Powiem wam szczerze, te auta mają tyle charakteru, że europejskie czy japońskie konstrukcje, pomimo tego, że są dużo bardziej zaawansowane, to dużo mniej trafiają w moje gusta. To jest coś ponadczasowego.
Także jak macie tylko zbędne zasoby finansowe, to kupcie sobie przynajmniej jeden amerykański samochód po to, żeby się nim przejechać od czasu do czasu i mieć potem uśmiech od ucha do ucha przez cały dzień i całą noc. No dzisiaj to chyba tyle. Zakładam, że nie był to najwybitniejszy odcinek z tytułu tego, że mój łeb zgrzany dzisiejszym dniem nie pracuje już na takim poziomie, na jakim chciałbym, żeby pracował, więc niestety musicie mi wybaczyć. W następnym odcinku przypuszczalnie będzie jednoślad. Nie wiem, czy wam to pasuje. Nie będę mówił jaki. Dowiecie się w swoim czasie. Trzymajcie się. Cześć.